Witam wszystkich bardzo serdecznie, nowych i starych użytkowników YouTube'a. Przede wszystkim tych, którzy nagrywają, bo to jest projekt skierowany do nich. Jeśli macie jakieś tam problemy z znalezieniem grona odbiorców widzów, zapraszam. Ja prób- spróbuję was trochę wypromować, żebyście mieli jakieś tam, wiecie, lepsze osiągnięcia niż na przykład te kilkadziesiąt wyświetleń dziennie czy coś w tym stylu. Ale jeśli macie z tym problem, zapraszam, ja wam serdecznie pomogę. Jakieś wymagania? No ja myślę, że przede wszystkim, żeby było tych filmów chociaż jeden film na tydzień, to już będzie coś. Czy na przykład, nie wiem, wiecie to jak chcę to zrobić? Bardzo prosta odpowiedź. Macie jakieś filmiki, dodajcie je do odpowiedzi wideo, ja je wszystkie obejrzę i po prostu zobaczę, które są po prostu warte uwagi mojej i innych użytkowników serwisu YouTube. Ja myślę, że takich filmików będzie sporo i po prostu pomogę tym osobom, zaproszę je, na przykład zrobimy jeden wspólny odcinek, w którym sobie trochę pogadamy, zaprezentujemy twój kanał, co na nim będziesz wrzucał i tak dalej. No, może, kto wie, może coś się uda, tak? Bo to nie jest tak, że no, ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję tym trzech, ponad trzy tysiące osiemset osób mnie subskrybuje, tak? Jeszcze teraz doszła jedna osoba, więc za to bardzo dziękuję. Nieważne, czy mamy sto, sto subów, czy trzy tysiące, czy trzysta tysięcy, każdy z nas jest taki sam. To nie jest tak, że ktoś jest lepszy, ktoś jest gorszy. Jednemu po prostu się udało z jakimś filmikiem, na którym zdobył widzów, tak? Ja mam nadzieję, że znajdzie się jeszcze dużo takich osób, które po prostu zdobędą tak zwaną popularność na YouTubie, chociaż popularność przy trzech tysiącach, no prawie przy czterech tysiącach widzów, to nie jest popularność tak naprawdę, to jest tylko przekazywanie dobrych albo złych informacji, no tak jest w moim przypadku akurat. Jak sami też widzicie, ja zacząłem jeszcze kręcić ten kanał w ogóle nie powinien istnieć, to wszystko powinno znaleźć się tutaj, na tym kanale, ale no to już tam niech sobie stoi. Ja wszystkich zapraszam, tych, co chcieliby, by im pomóc po prostu, wrzucajcie filmiki w odpowiedzi wideo do tego filmu. Ja was wszystkich serdecznie zapraszam. Pamiętajcie, niech te filmy będą zawsze robione z pasją, bo to, co jest robione z pasją, zawsze przynosi efekty. Do zobaczenia i zapraszam do... No, do czego? Do wzięcia udziału w ogóle, do pomocy, do... żeby dać sobie pomóc, tak? No, to by było na tyle. Do zobaczenia. Pamiętaj, jeśli robisz ciekawe filmy, przyłącz się. Do zobaczenia. Pa, pa.